Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Pozytywna niespodzianka. Jaka pozytywna niespodzianka Ciebie czeka? Ok, do wyboru trzy karty, to są tylko karty wyboru, już przesuwam. Jeden, dwa i to jest trzy. Dokonaj proszę wyboru, pozytywna niespodzianka. Ok. Jedyneczka. Pozytywna niespodzianka. Jaka tu niespodzianka płynie? Pokażcie karty dla jedyneczek. Ups. I teraz tak, jeżeli dokucza Ci zdrowie, dokucza Ci gorsze samopoczucie, no to karty pokazują, że tutaj to będzie gdzieś się u Ciebie uleczać, uzdrawiać. Twoje myśli, Twoje emocje, Twoje podejście do życia, Twoje nastawienie będzie się zmieniać do siebie samej. Jeżeli Ty będziesz zmieniać, jedyneczko, myśli na swój temat, na bardziej pozytywne, będziesz uzdrawiać, uleczać siebie, swoje emocje, postrzeganie świata, siebie, rzeczywistości wokół Ciebie, ludzi otoczenia, no to tutaj przechodzisz jakiś proces zmiany, proces transformacji. Możesz być osobą, która jest poddana jakiejś rekonwalescencji. Możesz być osobą, która być może troszczy się o bliską dla siebie osobę, albo jesteś może kimś, kto jest w jakiejś żałobie, przeżywa jakąś traumę. No to karty mówią, że pozytywna niespodzianka jest taka, że to się u Ciebie będzie kończyć, że Ty wchodzisz w taką energię uzdrawiającą. Dużo miłości własnej, dużo pracy nad sobą, dużo ruchu, dużo działania, dużo aktywności mi się u Ciebie pokazuje. Bardzo dużo takiej wewnętrznej radości będzie Tobie towarzyszyć z tego, co robisz, z tego, czym się zajmujesz. Ja też tutaj widzę, że większa taka będzie pozytywna energia w Tobie, tak jakby akceptowanie siebie, swojego życia i wiesz, jaka tutaj też pozytywna niespodzianka płynie? Ja sobie te dwie karty tutaj odłożę, żebyście wy widzieli. Pozytywna niespodzianka płynie taka, że do wielu z Was zapuka miłość, prawdziwa miłość, nie żadne jakieś tam romanse, flirty, coś przelotnego, nie. Prawdziwa miłość. Do wielu z Was zapuka prawdziwa miłość, tak w przenośni zapuka, czyli na Twojej drodze życia stanie osoba, do której Ty coś poczujesz ze wzajemnością. Ktoś zacznie się w końcu o Ciebie starać. Jeżeli jesteś w relacji, to karty mi pokazują, że ta relacja przejdzie jakąś transformację i tutaj będzie więcej tej miłości, wzajemnej adoracji, więcej tutaj będzie tego zauważania siebie, doceniania siebie. Ja też widzę, że u Ciebie pozytywną niespodzianką to będzie konkretne podjęcie jakiejś decyzji w jakiejś dziedzinie. Może Oświadczyny przed Tobą jako niespodzianka. Może Twój ukochany Ci się oświadczy. Może w końcu podejmiesz decyzję i powiesz: ok, wyjdę za tego pana. Ok, przyjmę te zaręczyny. Ok, będę jego dziewczyną, tak? Albo to może być zupełnie inna sytuacja. Dobra, podejmuję tą pracę, podpisuję tą umowę, zmieniam coś w swoim życiu, ruszam energią. Więc u Ciebie, droga jedyneczko, to co pozytywne, to jest uzdrowienie, wyzdrowienie, polepszenie swojej jakości życia, polepszenie swojego snu, wyrwanie się z energii marazmu, stagnacji, z jakiejś żałoby, przestanie funkcjonowania w tak zwanych półprawdach. Mam też takie wrażenie, że u Ciebie pozytywne również będzie czyszczenie otoczenia, tak? Przestrzeni wokół siebie, bo siódemka mieczy z kartą gwiazdy mi bardzo często mówi o tym, że są przy Tobie fałszywe osoby i Ty zrobisz porządek i czystkę. Pozytywną niespodzianką dla Ciebie, mój drogi, moja droga, jest przejście jakiejś małej transformacji. Coś w Twoim życiu się będzie domykać po to, żeby przyszło nowe. A Ty otwierasz się na wszelką komunikację i na wszelkie zmiany. I co tutaj jeszcze pozytywnego? Tak, jest, jest odbudowanie energii, jest odbudowanie swojej przestrzeni. Komunikacja będzie bardzo ważna u Ciebie i praca ze swoimi emocjami. Bardzo ładnie, pięknie. Wszystkiego dobrego. Dwójeczki, Wasz wybór. Mój też. Pozytywna niespodzianka dla dwójeczek. Mhm. Będziesz, dwójeczko, u Ciebie, no idą to ci, chciałam Ci powiedzieć, będziesz coś w swoim życiu zmieniać, jakieś schematy, to co powielasz, to co ze sobą ciągniesz, to się będzie domykać. I taka jest prawda, bo zobacz, diabeł o tym mówi, a przychodzi do Ciebie koło fortuny, czyli zmiany, nowe początki, przetransformujesz swoje życie. Jeżeli żyjesz bardzo mocno przeszłością, to będziesz tą przeszłość w jakiś sposób uzdrawiać, uleczać, będziesz tam coś dopracowywać, coś domykać. Niektórzy z Was, poczekajcie, ja rozłożę. Niektórzy z Was, karty mi pokazują, mogą To, co po-, pozytywna niespodzianka. Może na moment do Twojego życia wrócić osoba z przeszłości, z którą łączyła Ciebie jakaś namiętność. Ale żeby było jasne i klarowne, ja tutaj nie mówię, że przyjdzie nagle ktoś i będzie chciał w Twoim życiu namieszać, bo to jest jakiś wracacz, który był z Tobą przez ileś lat, potem się rozstaliście, Ty masz poukładane życie. Mi nie o to chodzi. Ty możesz jakąś dawną miłość, jakieś swoje zauroczenie, kogoś, z kim coś Ciebie kiedyś łączyło. Możesz kogoś takiego poznać i to będzie tą pozytywną niespodzianką. Po prostu albo wybierzesz się w jakieś stare miejsce, do swojego miasta, do swojej miejscowości, tam gdzie się wychowywałaś, tam gdzie dorastałaś i tam nagle poznasz tą osobę, albo zupełnie przypadkiem będziesz gdziekolwiek indziej i nagle taki będzie cud, że ty i ta osoba nagle gdzieś tam spotkacie się na chodniku, spacerując z osobami towarzyszącymi albo w samotności. W każdym bądź razie tą pozytywną niespodzianką jest spotkanie kogoś z przeszłości, z kim coś Ciebie kiedyś łączyło, jakaś namiętność, tak? Przede wszystkim też podejmiesz decyzję, że Tobie już jest niewygodnie w tym życiu, że Tobie się to życie nie podoba, te myśli, nastawienie, coś Ci się w swoim życiu nie podoba i Ty będziesz to zmieniać. I to jest bardzo pozytywne. Idą do Ciebie bardzo duże zmiany. Ja bym tu powiedziała, że dużą zmianą to będzie też kierunek finansowo-zawodowy. Tutaj możesz coś zmieniać, ale też płaszczyzna rodziny, rodu. Tutaj może się coś zmieniać w rodzie, w rodzinie. Jakieś więzy mogą się zacieśniać, jakieś relacje mogą się bardziej zacieśniać, jakaś taka mm, sytuacja z kimś, z kim gdzieś ta relacja była zerwana, może się naprawiać i to jest to pozytywne. Czekają Ciebie współprace, czeka Ciebie dużo działania, czeka Ciebie jakaś obfitość, jakaś tu obfitość do Ciebie spływa. Karty mi pokazują dwójeczko. Jakieś bardzo dobre wiadomości w temacie finansowym, zawodowym przed Tobą stoją otworem. Pozytywne też będzie to, jeżeli masz problem ze stawianiem granic, to karty pokazują, już tego problemu nie będzie. Jakieś Twoje dary, talenty będą się aktywować i to może być poczyniając, zaczynając od tematyki spirytualnej, ezoterycznej, kończąc na śpiewaniu, tańcu, malowaniu i tak dalej. Każdy z Was jest utalentowany w inny sposób, ale tutaj aktywacja darów i talentów mi się pokazuje, a Ty będziesz intensywnie mieć w głowie jakąś naukę, jakieś kursy, szkolenia, poszerzanie wiedzy, zdobywanie wiedzy i w tym kierunku gdzieś tu będziesz szła. Ja też widzę, że to, co pozytywne, to ktoś Cię pochwali za coś, ktoś Ciebie w końcu doceni, zauważy, pochwali, nie wiem, za zmianę Twojego wyglądu, za zmianę Twojego, nie wiem, nastawienia, charakteru, za jakiś projekt, za wykazanie się w czymś, czy w ogóle za całokształt twórczości Twojego życia, ale idą do Ciebie jakieś pochwały i bardzo pozytywne zmiany.
I co tutaj jeszcze? Pozytywne? No proszę bardzo, widzisz? Ktoś Ciebie naprawdę będzie chwalił, doceniał, a Ty będziesz siebie kochać, będziesz siebie stawiać na pierwszym miejscu. Komunikacja z drugim człowiekiem będzie ważna i bardzo dużo pomysłów będziesz mieć. Bardzo dużo pomysłów na życie, na biznes, na to, żeby odnosić sukcesy, żeby być osobą spełnioną w życiu. Wszystkiego dobrego. Trójeczki. Pozytywna niespodzianka. Ups, czekajcie, przetasuję, oczyszczę. No nie, no co tutaj? Dla trójeczek. U Ciebie karty mi pokazują, że ogrom dostaniesz znaków, szans, możliwości i podpowiedzi do tego, żeby bardziej poczuć się stabilną w życiu. Mogą do Ciebie popłynąć jakieś propozycje finansowe, zawodowe, karty pokazują. Pozytywną niespodzianką też dla niektórych z Was może być zainwestowanie w jakąś działkę, w dom, w nieruchomość, jakiś remont może tutaj być, jakaś zmiana, jakieś takie zainwestowanie w ogród, no coś tutaj takiego mi się pokazuje, tak? Ale jakieś do Ciebie mogą finanse popłynąć, możesz otrzymać jakąś ważną wiadomość, na którą wyczekujesz. Coś tutaj w energii domu, mieszkania, rodziny będzie się zmieniać. Pokazujesz mi się jako osoba, która będzie bardzo nastawiona materialistycznie do życia, bo Ty wiesz i czujesz, że Ty tych finansów potrzebujesz, tak? I Ty będziesz tutaj cały czas myśleć, analizować, co zrobić, żeby mieć ich więcej, będziesz kombinować. No i karty pokazują, że to, co pozytywne, to dobre wieści do Ciebie w tym temacie płyną. Ja też tutaj widzę, że będziesz w ciągłym ruchu i w ciągłej aktywności i niektórzy z Was mogą jako niespodziankę otrzymać propozycję jakiejś podróży, wyjazdu. Wcale to nie musi być daleko i na długo, może to być nawet weekendowy wyjazd, jednodniowy, ale bardzo mile spędzony czas. Karty mi też pokazują, że idzie do Ciebie jakieś uzdrowienie i uwolnienie się od czegoś, co Ciebie bardzo mocno obciążało, ograniczało, co nie pozwalało Ci cieszyć się z życia. Myślę, że jeżeli jesteś osobą, która przeżywała jakąś żałobę, która była w jakichś smutkach, smuteczkach, no to to się gdzieś będzie u Ciebie bardzo mocno kończyć. Wielu z Was może podejmować decyzję o odcięciu się od toksycznej relacji, od toksycznego miejsca, od toksycznej sytuacji. Ja tutaj czuję Ja tutaj czuję pewnego rodzaju jakąś transformację poprzez podjęcie jakiejś decyzji, decyzji uwalniającej się, odcinającej się, przecinającej jakieś więzy toksyczne z kimś. To wcale nie musi być relacja kobieta-mężczyzna, to może być przyjaźń, to może być współpraca biznesowa, to może być relacja z kimś w rodzinie. Karty pokazują w momencie, kiedy Ty to zrobisz, z czegoś uwolnisz się, zmienisz myśli, nastawienie i swoje emocje do tej sytuacji, to automatycznie, no tak to czuję, czeka Ciebie jakaś transformacja, jakaś zmiana. I teraz tak, tutaj naprawdę finansowo jest bardzo ładnie u Ciebie, dobre wieści do Ciebie płyną, jeżeli starasz się o jakieś pożyczki, kredyty, o jakieś dofinansowania i tak dalej, no to to jest w korzyści dla Ciebie. Jeżeli będziesz chciała faktycznie coś zmieniać, remontować, przerabiać, dokupywać, upiększać, no to jest ten moment, bo Ci się to uda. Znajdziesz na to i środki, i czas, i możliwości, i pomoc. I teraz tak, ja bym tutaj powiedziała, że również tym, co jest pozytywne, to zawita do Twojego serca, do Twojego umysłu, do całego Twojego ciała, do całej Twojej duszy ogrom radości, szczęścia. Ty jesteś osobą, która już dawno zrobiła poniekąd porządki w swoim życiu, ale coś jeszcze zostawiłaś na moment, żeby się temu bardziej przyjrzeć. I teraz to jest właśnie ten moment, kiedy definitywnie to od siebie wyrzucisz. Jeżeli Ty to wyrzucisz poprzez takie automatyczne jakby uzdrawianie, inaczej powiem, poczekajcie, muszę się przyjrzeć. Poprzez zawarcie przymierza z przeszłością, poprzez domknięcie coś tam, co już dawno powinno być domknięte, będziesz czuć się osobą spełnioną. I tak to zostawię. Jakieś takie ogromne poczucie bezpieczeństwa i stabilizacji będzie Ci towarzyszyć. Widzisz? W czymś jesteś zagubiona, ale Ty sobie z tym poradzisz, Ty sobie z tym uporasz się, Ty masz jakieś, Ty czujesz wsparcie, Ty czujesz wsparcie gdzieś w otoczeniu. To jest bardzo dobry czas do planowania i do działania. I to jest bardzo dobry czas do takiej głębokiej pracy nad sobą, do przepracowywania pewnych emocji, konfliktów wewnętrznych, do pracy nad relacją, nad związkiem z samą sobą, ale też z drugim człowiekiem. I takim pozytywnym u Ciebie czymś to będzie poczucie własnej wartości. Już nikt ani nic nie zachwieje w Tobie tego poczucia własnej wartości. I tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego.